Pociąg już czeka.
Cześć, jestem Daniel i właśnie wyjeżdżam z mojego miasta o nazwie Tomaszów. Miałem trochę dużo problemów miałem, więc postanowiłem się przeprowadzić na jakieś, no, na jakieś fajne miasto. Postanowiłem, że wyjadę o trzy miasta stąd. A to miasto, na którym miałem mieszkać, nazywało się Danielowice. Nie wiem, czy na tym nowym mieście znajdę fajnych sąsiadów albo znajomych. Tego mogę się dowiedzieć już, gdy będę na miejscu.
Och, widzę, że jesteśmy już na stacji. Zobaczymy, co jest na tym nowym mieście. O, jakiś, jakiś człowiek tu jest. Dzień dobry.
Dobry.
E, co tam u pana? E, ja jestem tutaj właśnie nowy i tutaj przyjechałem z, z, takiego, z takiej wsi Tomaszów do miasta Danielowic. Może pan mi powiedzieć, czy jakiś jest dom do kupienia, czy do tego? Bo potrzebuję jakiejś chaty.
Tam jest blok. Można kupić chyba za darmo.
Tak za darmo? Już miałam przygotowane...
Chyba.
Bo miałam przed sobie trochę pieniędzy, trochę. Myślałam, że... Ale za darmo? Ale pa- dziękuję, proszę pana. A pan od ilu lat tu mieszka?
Od pięciu?
A, A może pan mi tak trochę lekko roz... tak poprowadzić, jak to wygląda to miasto, takie widoki, bo chciałbym tak się dowiedzieć.
Dobrze, tylko odprowadzę psa, że nie wiem, gdzie jest.
Posz- pomogę panu, proszę. O, tu jest pies. Chodź z tym, pod schodami był.
Raz. Dobra, zostanie.
Może pan mi oprowadzić, co, jakie tam miejsca są, bo widzę, że jakiś posąg tu jest. Jakaś...
Tutaj jest mapa Danielowic.
Dzięki.
Tutaj jest jakiś posąg, nie wiem dlaczego zbudowany.
Aha. Ale fajne.
Tu jest jakiś dom.
Tam jest Ikea.
O!
Tam jest jakiś lodowiec.
Budowla. Mogę zobaczyć?
Fontanna. Tam jest więzienie.
Jak... A mógłbym zobaczyć, jak wygląda w środku ten lodowiec? Taka fajna góra? To, to taki, nie wiem, taka baza, można powiedzieć?
No, może pan.
No to dziękuję.
To jest chyba kogoś dom.
No nawet ładny, ładny.
Tak wygląda, tam jest Ikea.
A też pan mówił.
Tu jest fontanna. Idziemy do farmy. Tu jest więzienie.
Ale ładne.
Au.
Pa, panie! Od kiedy pan może tak żyć? Pod tym, dobra, nieważne, nie widziałem tego. Powiedzmy, że to o jakiś dom. Dom na sprzedaż gdzieś e, tysiąc dolarów do domu drewnianego.
I tamtego.
Mhm. A co to jest? Budka z... Budka? A co to za budka? Taki sklepik czy co? Bo nawet podobny do sklepu.
No, chyba tak. Nigdy tu nie bywałem.
A to jest trochę legalne, tak ten wchodzi do czyjegoś, do czyjegoś tego?
Nie.
No to po co pan tak robi?
Tu jest farma.
No w sumie ładna, ładna.
Pokazywałem już więzienie.
No tak, pokazywał pan. Zamknę już po sobie.
A mamy stację, którą pan już chyba widział.
Stacja, mhm.
Tam jest F N A F.
Jaki F N A F? Dom strachów pan mówi?
A serio?
A to jest dom strachów, słyszałem o tym, ale nie wiedziałem, że w tym mieście jest coś takiego. Nocne zmiany, może kiedyś się zatrudnię. A może pan pokazać, jak wygląda w środku, bo...
Na razie chyba jest niedokończone.
A jest ten, ten człowiek, bo słyszałem, że jest taki człowiek, co utknął w sprint, sprint Bonim, jakoś tak. I to był chyba ten morderca.
No, tutaj są,
Ten morderca jakoś tak się nazywał. Nie wiem, jak się nazywał.
tutaj są wenty.
Pań... Słyszałem, że on się nazwisko miał Afton. O, fajne wenty, ładne. Światełka, ale ła.
Jest skrzynia. Tutaj nic nie ma.
Nic nie ma. To jest takie...
Tyle.
A pan może mi powiedzieć, gdzie będę, gdzie tam mam, nie wiem, czy zapłacić, czy za darmo tam mieszkać, bo może pan powie, jakie domy są wolne.
E, chyba za darmo. Ja nawet nic tam nie płaciłem, więc za darmo.
Mhm. A może pan pokazać mi?
Pan sobie może zamieszkać tutaj.
Czekaj, niech pan poczeka, bo prze-, tak jechałem długo pociągiem, że zrobiłem się głodny.
Tutaj może pan sobie zamieszkać.
A pan poka- pokaże mi najbardziej luksusowy dom za darmo, taki fajny, taki te- ten.
E, tutaj, ten.
O! Mimo że mały, fajny, ale nawet mi się podoba.
Przytulny. Pan chce coś zjeść?
Tutaj... No, chciałbym, bo jechałem długo pociągiem, jechałem ponad dwie godziny, nie brałem żadnego jedzenia, tylko pieniądze na dom.
Proszę bardzo.
O, dziękuję, proszę pana. Ziemniaki dobre.
Może chce pan zatrzymać.
A czy to pański dom?
Tak. Ktoś mi się tutaj włamał.
No, niemiłe sąsiady. Pewnie tutaj na kawę przyszły. Ja może, może, może nie będę, ja może tutaj będę zamieszkam, okej? Bo tu to trochę tak fajnie, przynajmniej coś tam fajne tutaj jest. Tutaj jakiś dom. A to, no przepraszam, ja tylko chciałem zobaczyć, e, zobaczyć. E, już, już, już. Dobra, em, no ładny dom, ładne są widoki. A będzie tutaj jakaś eki, takie ten, bo trochę miasto trochę, trochę lekko małe, ale nawet ciekawe.
Rozbudujemy się.
Mhm. A od ilu lat to miasto żyje, albo ilu miesięcy, dni, sekund? <laughs>
E, Tego to ja nie wiem.
Czekaj, pa, pan, czekaj. Pan mówi, że mieszka pan tu pięć lat, no to może kilka lat temu?
Coś dziesięć lat?
Może? A to który? To będzie, to był już chyba z dwa tysiące... Czekaj, jest dwa tysiące... Czekaj. Jest dwa tysiące czwarty. Nie, dwa tysiące trzeci.
Legalne tutaj się włamywać?
Tu jest jakiś, bo tu jest rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, bo wie pan. Dobra. No to ja idę do swojego domu, to widzimy się, panie sąsiedzie, za jutro. Ja idę, może się położyć, bo nie, nie spałem całą noc. To dziękuję za oprowadzenie i no dziękuję po prostu. No to do widzenia.
Do widzenia.